Cześć, jestem mrkazel, a to jest pierwszy, jestem mrkazel z Minecraft. Pierwszy odcinek naszej serii. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam moda, który zwie się Explosive Arrow, albo jakoś tam inaczej, nie pamiętam, Elemental Arrow. Tak się kraftuje łuk, strzał, dokładnie nie pamiętam. Ale strzały są oto takie, jak pewnie widzieliście w moim intrze. Może zaprezentuję moją ulubioną strzałę, czyli Explosive Arrow. Jak widzimy, pracuje tak jak T N T, jest szybsza od Creepera. Modyfikacja jest bardzo przydatna, może nam pomóc. Nawet często, ponieważ jest też Egg Arrow. Widzimy, robi nam kurkę. A więc tak, no to tyle chyba tylko dodaję ten mod. Instalacja modyfikacji prosta. Wchodzimy w menu paska start, wpisujemy procent appdata procent, wchodzimy w kropkę Minecraft, bin, Minecraft jar, otwieramy za pomocą archiwizer WinRAR, wrzucamy modloader i wrzucamy Elemental Arrow. No to dobra, komentujcie, jeśli możecie, subskrybujcie, jeśli możecie. To jeszcze z wami żegnam, cześć!